Co zrobić, żeby nasze maile naprawdę działały? No to sprawdźmy, jak to ugryźć. Wyobraźmy sobie genialny pomysł, ale podany w pogniecionej torbie. To właśnie jest źle napisany e-mail.
Bo w mailach liczy się nie tylko treść, ale też forma. Zobaczmy, jak to ogarnąć.
Stop. Zanim cokolwiek napiszemy, trzeba sobie odpowiedzieć na jedno pytanie. Po co w ogóle jest ten mail?
Chcemy kogoś poinformować, zapytać o coś, a może zmotywować do działania? To cel nadaje ton.
No dobrze, to rozbierzmy maila na czynniki pierwsze. Zacznijmy od tego, co najważniejsze. Temat to nie wiersz, ma być jak etykieta na paczce. Krótko, zwięzle i na temat. To nie jest szkolne wypracowanie. Najważniejsza informacja musi być na samym początku. Koniec i kropka. Nikt nie czyta bloków tekstu na ekranie. Ludzie skanują wzrokiem. Trzeba im to ułatwić. No i pamiętajmy o jednej rzeczy. Po drugiej stronie też jest człowiek. Zamiast pisać zostało zrobione, napiszmy zrobiliśmy. To od razu brzmi lepiej i buduje zaufanie.
A teraz coś, o czym często się zapomina. Diabeł jak zawsze tkwi w szczegółach.
Nazwa pliku musi coś mówić. Podpis to nasza wizytówka, a kopia tylko dla tych, którzy naprawdę muszą wiedzieć.
Dobra, to teraz lista e-mailowych grzechów głównych. Zobaczmy, czego absolutnie nie robić.
Nawet jeśli nie ma czasu, wystarczy odpisać dostałem, odpowiem jutro. To proste, a zmienia wszystko.
Ktoś zadał trzy pytania, odpowiedz mi na wszystkie trzy. To pokazuje szacunek i że naprawdę czytamy maile.
Coś nas zdenerwowało? Piszemy maila, ale nie wysyłamy. Zapisujemy go w wersjach roboczych i czytamy jutro.
Literówki to sygnał nie zależy mi. Ta ostatnia minuta na sprawdzenie tekstu jest naprawdę kluczowa.
Zanim coś prześlesz dalej, przewiń cały wątek. Serio, czasem kryją się tam rzeczy, których nikt nie powinien widzieć. I o to właśnie chodzi. Najlepszy mail to taki, o którym się nie myśli, bo po prostu działa.
Pomyślmy o tym, jaka jedna mała rzecz, którą zmienimy już dziś, sprawi, że nasze maile będą działać lepiej?